I'm coming. Au.
Ej, ale tak nie robimy złom.
S. Jak szef. Nie, źle! Nie chciałem tak, ale no dobrze. Nie ma.
<laughs> On nie idzie oddać ciągnie.
Nie ma.
No, głupi jesteś, zło. Nie umiesz się bawić.
Nie ma. <laughs> I poszedł i zawrócił.
<laughs> Zawrócił. No niestety, to jest przegrana Ej, już, spokojnie, ej, ej, chill, chill, chill. Już, uspokój się.
<laughs> Ej, weź spadnij z krzesła na tej kamerce.
Dobra.
Była kamerka Lejza, mam mogę na streamie dać? Mogę.
Nie, na mikrofonie z kamerki.
Nie, wszystko. Oj, kurwa! Nie! Kliknąłem!
O kurna.
Do you wanna remis?
Nie ma remisu!